Znajdujemy się w sali opieki pielęgniarskiej wysokiej wierności. Dzięki zaawansowanym technologicznie symulatorom w tej sali odwzorowujemy rzeczywistość kliniczną i środowiskową. Studenci podczas zajęć uczą się pracy zespołowej i interdyscyplinarnej. Muszą wykazać się znajomością umiejętności klinicznych i technicznych, wzmacniają umiejętności krytycznego myślenia i podejmowania samodzielnych decyzji. Dydaktyk prowadzący zajęcia znajduje się wraz z technikiem symulacji medycznej w sterowni, oddzielonej od studentów lustrem weneckim. Studenci natomiast samodzielnie wykonują zadania metodą symulacji medycznej. Wymaga to dużej samodzielności, dużego stopnia odpowiedzialności studentów. Symulacje medyczne są nagrywane, a studenci mają możliwość obejrzenia i omówienia swoich działań podczas debriefingu. Tematem dzisiejszych zajęć będzie ostry zespół wieńcowy, obrzęk płuc, gdzie studenci opanują stan pacjenta.
Dzień dobry, jak się pan czuje?
Dusi mnie, dusi, dusi.
Widzę, od dawna ma pan duszności?
Wczoraj.
A miał już pan duszności wcześniej?
Nie, nie.
Dobrze, za chwilkę podam panu tlen, żeby się panu lepiej oddychało.
Ratujcie mnie, ratujcie.
Spokojnie, już się panem zajmiemy.
Koleżanka będzie podłączać tlen, ja w międzyczasie zmierzę panu ciśnienie, podłączę panu pulsoksymetr.
Za chwilkę poczuje się pan lepiej.
Dobrze, dobrze.
Nic pana nie uwiera?
Nie, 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 dusi, tylko dusi.
Dobrze, dziękuję.
Dobry, ja jestem lekarzem. Zbadam pana. Jak się pan nazywa?
Kowalski Julian.
Od dawna pan ma duszności?
Dusi, dusi od wczoraj.
Dobrze, proszę się nie odzywać. Boli pana klatka piersiowa?
Dusi mnie, tylko mnie dusi tutaj.
Dobrze, parametry zobaczę. Do podania na CITO zrobimy morfologię, gazometrię i chemię, a do podania furosemid i płyny, a przepływ tlenu 5.
Dzień dobry, wykonam u pana EKG.
Dzień dobry, podłączę panu kroplówkę.